Soul Records, Autoholicy, szesnastka. Kartka papieru, stary styl. Mam 42 lata. To chyba nawet wypada. Nominacja trochę taka prowokacja od Macieja M., no ale cóż, wierzę w beGood, więc dziękuję i nominację przyjmuję. No i lecimy. Nie, nie, nie mów chłopie, co mam robić, przestań tworzyć sztuczny dym. Spierdoliłeś, napraw proste, musisz się pogodzić z tym. Dziś nie będzie o tuningu, ani furek hamowaniu. Ta szesnastka jest ważniejsza, bo o umysłów ogłupianiu. Połącz kropki na karteczce, jak robiłeś za dzieciaka. Wywal TV, włącz myślenie, to dopiero będzie draka. Gdy zrozumiesz, ile syfu, ile ściemy propagandy leci do nas co dzień z mediów i nieważne z jakiej bandy, z jakiej stacji, z jakiej partii, z jakiej wiary czy wyznania, to w większości ściek prawdziwy, dobry tylko do wylania.
To w większości ściek prawdziwy, dobry tylko do wylania.
Możesz nazwać mnie wariatem albo chorym sukinsynem, ale popatrz, co się dzieje i kto za to tu jest winien. Wszyscy w pracy zaganiani, ledwo łączą koniec z końcem, dzieci YouTube wychowuje, wszędobylski kult pieniądza. Czas zapieprza coraz szybciej, nie ma miejsca na rozkminy. Honor umarł na TikToku, w internecie szumowiny. Pisak, mazak czy długopis, puste twarze bez przyszłości, w świecie fleszy i wywiadów szczerzą zęby bez godności. Uff, no dobra, udało się. Teraz podziękowania, gorące podziękowania dla całej służby zdrowia, która na 200, 300, 400% jedzie w tych trudnych czasach. Podziękowania dla Soul Records za to nagranie. A nominuję Jagodowego i Coobcia. Wierzę, że dowalą boostu i dowalą bita i zrobił bardzo fajny kawałek. A tak samo chciałbym nominować Dzikiego Trenera. Uwielbiam cię, chłopie, oglądam, podejrzewam, że mnie nie znasz, ale twoje przemyślenia dotyczące świata zawsze mnie rozwalają i mam nadzieję, że twoja szesnastka tak samo rozwali cały system. Na razie.